Przerażenie w oczach byka. No, jest moc, jest moc. Super. Dobra. Oswojony jest, oswojony. Ma wszystko. Stop albo błagam cię, zatrzymaj się, też rozumiem. Oj tak, oczywiście. I teraz tak. Trzeba go klepnąć w coś, żeby on ruszył po prostu. No, on, e, nie, on, a, zrozumiał, no właśnie. W sumie chyba go ktoś konia trenował. Nie, nie, gdzie, gdzie, nie. Gdzie ręka, ręka kombo do góry, no nie ma głaskania tam po skórce. Gdzie dwiema rękami? Gdzie? Jed, dwa. Nie drażnić, tak, nie. No, no, oj, chyba będzie krótka, no. Uspokoił się. Stop usłyszał? Nie, dobra. I jedziemy. A można sobie zmienić rączkę, ja nie mówię, że nie. Prawdziwi ko... Prawdziwi kowboje trzymają się jedną ręką. No, o, tak. Można wymieniać, można wymieniać. Ja, to, o, trzy, o. Dobrze. Każdy ma inną technikę. Tylko uważać, żeby się nie nadziać. Jo, brawo, super! Brawo.